Wilk stanął przy siódmym pagórku, rozejrzał się po podwórku i do babci w okienko zapukał.
Kto to puka i czego szuka?
To ja, babciu, czerwony kapturek, borem, lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysłała mnie mama,
Jakiś dziwny masz głos.
bo mam chrypkę.
Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę. Chodź do okna.
Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Ledwo stoję. Ach, wpuść mnie, babciu miła.
No i babcia drzwi otworzyła. Wilk wskoczył, połknął staruszkę tak jak wróbel połyka muszkę.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja zwę się tak. Mam warkoczyk młodeńczy, buzię mam jak mak.
Łe, brzuch mam pusty po takiej potrawie.
Czerwony.